I witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Z tej strony Pico, a to jest pierwszy odcinek z bardzo i to bardzo nowej serii, która będzie nazywała się Zagrajmy w Minecraft z modami. Tak więc tak, co by tu więcej wam powiedzieć? Po prostu ta seria będzie taka z modami, że ja będę co jakiś czas wgrywał mody, możecie podawać swoje propozycje w komentarzach. I ja będę sobie wgrywał, sprawdzał, czy nie ma przypadkiem jakichś błędów przy tych modach, które będą instalowane i po prostu będę grał. Widzicie, tu jest świat z hardcora, ten, ale my stworzymy sobie nowy. Nazwiemy go Zagrajmy w Minecraft z modami? Chyba tak. Dobra. Tak więc, żeby nie przedłużać, no, tak więc stworzymy nowy świat. <laughs> Trochę pomyślałem przy tym. Dobra. Zapisywanie chunków, wszystko pięknie, la la la. Okej, jak widzicie, mam zainstalowane już mody. Zaraz wam wymienię, jakie to są mody. Są to mody, które nazywają się Millenaire, czyli dodaje nam taką super fajne wioski do gry. Mam też moda, który nazywa się Rei's Minimap, to jest właśnie to, co widzicie w górnym prawym rogu. Co tam jeszcze? Inventory Tweaks to jest mod, który po naciśnięciu guzika R segreguje nam itemy. Jak widzicie, pięknie to działa. To chyba wszystko, co mam mody. Nie, jeszcze mam mod, który nazywa się Craft Recipe, coś takiego, który dodaje nam książkę, na której możemy zobaczyć wszystkie receptury craftowania. Przydatne jest to, bo w sumie jak nie znamy jakiegoś przedmiotu, a jest na przykład zawarty w modzie, to możemy równie dobrze sprawdzić sobie, jak go wykonać. Więc spoko. Jeszcze tutaj trochę drzewa ściągniemy. Dobra. Można iść w świat. Jak widzicie, na początku było napisane, że naciśnij M, aby wyświetlić swoją historię. I tu macie kultury. Kultura Hindi to jest właśnie z tego moda Millenaire. I tu mamy kultura Hindi, czyli Hindusi. I reputacja, czyli jak mamy z nimi, jakie mamy porozumienie. Poziom znajomości języka minimalny, czyli jak się z nimi dogadujemy. Jak będzie tutaj większy poziom, to będziemy dostawali questy i tak dalej. A jak na razie szukamy wioski. Brak znanych wiosek w promieniu 2 km. Szukaj dalej. Wow, wow, spadłem. O, świnki. Nowy skin, kurczaczek.
Dobra, patyczki. Nie wiem czemu z tego, zobaczcie, <laughs> są białe deski, a są ciemne patyki. Tak, nie zrobili tego jeszcze chyba, że kolorowe rzeczy są. Typu patyki, typu, nie wiem, schody, półpłytki i tak dalej. Zrobimy sobie na początek kill-off. I ogarniemy sobie jeszcze miecz. Dobra. R. Dawaj. No i mamy wszystko ładnie poukładane. Dobra. A, zapomniałem jeszcze o jednym modzie. Tak, jeszcze mamy jednego moda, który nazywa się Timber Mod chyba. Chyba tak to się nazywało, który po zrobieniu coś takiego znika całe drzewo. <laughs> Tylko liście zostają. To jest w sumie niedobre. Ale dobra, nieważne. Jeszcze możemy kilka drzew skosić, tak? O. Dobra. I chodź do świnie. Zabiję was. Haha. Będę zły. Chodź tutaj, tak. Ale masz taką dupę. Chodź tu. Oh yeah. I wanna kill you. Zdychaj, frajerze. Dobra. Frajerko, frajerze, nie wiem. No chodź tu, że. Dobra. Jeszcze ty. Gdzie ty jesteś? No chodź tu. Okej. Grzybki. Dobra. To szukamy wioski. Gdzie to najbliższa wioska? Tam coś jest, więc tam idziemy. Zobaczymy, co tam ciekawego słychać w tym okrągłym czymś. Tak widzę, że tam dżungla się już zaczyna powoli, ja do dżungli nie chcę iść. Więc tylko sprawdzimy, co tam jest. Wow. Wow. Dobra, sprawdzimy, co tam jest. O, to chyba. Tak, mod Millenaire. Jakby ktoś się pytał, jeszcze wszystkie mody będą What the fuck? What the fuck, kurwa? Ło, ty frajerze! Gdzie nie do mnie, kurwa, z łuku do mnie tu? Spierdalaj, spierdalaj. Jakie frajerzy? Ty kurwo, szmato zajebana. Wypierdalaj, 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 wypierdalaj. Won, won, pizdo. Jak mnie wystraszył, a to bandyta jakiś. Łuk. Dobra, wiecie co? Zrobimy inny trik. Dawaj mięso. Dobra. Ogarniemy mianowicie coś takiego, że kopiemy sobie dziurę, weźmiemy sobie kamienne itemy, zrobimy, a potem tych chuj zajebiemy. Tak, to jest mój plan. Dobra.
<laughs> Kurwa, kto by pomyślał, że to bandyci? Zajebisty jest ten mod. Myślałem, że nie ma takich rzeczy jak bandyci. Myślałem, że tylko rozbudowa wioski jest, a jednak coś jest. Bardzo miło, zaskoczony jestem. Ta, dobra. Jeszcze trochę. Jeszcze tą ścianę. Dobra. Już kończę. Nic się, nie, nieważne. Nie umiem tego <laughs> mówić. Wybacz, że. Dobra. To nie, co ja robię? Tutaj jeszcze miecz sobie ogarniemy. Kill off. Kill off. Tak. To zamienimy, to tu i jedziemy. Teraz ich zajebię, zobaczcie. Już będą leżeli wszyscy. Jeszcze tutaj mięso. Fa. Dawaj. Ach, dobra. To zaczynamy. Wow, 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 negusie, bambusie. Owca. Zajebał świnię. Fu. Ty kurwo. No co? No? No? Skyrim pizdą. <laughs> Hahaha, jebnął go. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Silne pety. Dobra. O ty kurwo! Dzida! Odwrót, odwrót, odwrót. Fuck, fuck, mało HP, mało HP. Kurwa, silni są. Kurczak sobie z nim nie poradzi. Jakie pizdy. Dobra, w pierwszym odcinku rozjebiemy ten zamek. Ich cały zamek. Dobra. Tędy, tędy. Woda, kurwa. Jeroń, fuck. O, wpytę. Przejebane. Chodź tu. Chodź tu, pedale. Nie wiem, czemu oni drzewa niszczą, kurwa. Jakiś frajerzy. No zdychaj, że... Tak. O! Tak! Widzicie to? I chodź ty, kurwa. No dawaj. No pizdo. Chodź w dupę. Twoja stara mieszka w Zapizdowie. Dobra. A, tutaj jeszcze ktoś jest, jakiś pociąg. Tutaj jest jakiś też frajer, który lubi się bić.
A, wyjebałem cię. Wszystkie skrzynie są otwarte. Yeah. Co to mamy na górze? Zapis dobo, czyli chuj. Nie wiem, czemu tak klnę tej serii, po prostu stres. <laughs> Dobra, idziemy na dół. O, kamień. Chyba ten. Tak. Dobra. Oh yeah, oh yeah, oh. Oh, fuck yeah. Chuj mi ten kamień tutaj. Możliwe, że tu sobie zrobimy tymczasową kryjówkę, ale zobaczcie, jabłecznik Danieru. Denary to są waluta w tej grze, to jest waluta. No i tak, to jest waluta, no co w sumie mam powiedzieć. Różdżka negocjacji, hełm Normanów. <laughs> O, ja pierdolę. Lepszy. Dobra. O, poukładamy sobie. Jeszcze to zabierzemy. Łóżeczka. Kurwa, dużo miejsca zabierają. A to jak się rozwali, to co? No ale zobaczcie. Kurwa. Żyć nie umierać takim modem. Pochodnie sobie zabierzemy stąd. O. Tu musimy trochę poukładać jeszcze ekwipunek. To tu, to tu, to niepotrzebne w ogóle, to tu, to tu. Dobra. Jeszcze muszę zobaczyć, na jakim poziomie normalnym, dobra. O. Jak widzicie, zajebiście. Z tym modem jest. Tam widzę szkieleta, który nie wychodzi z cienia. Dalej z tego cienia. Dawaj. Dobra. Dlatego takie lagi, bo tu dżungla jest obok, a jak jest dżungla, to są lagi. Pamiętajcie o tym. Jeszcze ty dawaj. Mięcho. Wiecie co, w sumie zostaniemy tu jeszcze przez tą noc jedną. Przez tą jedną noc tutaj zostaniemy. Postawimy sobie jedno łóżko, bo na chuj nam tyle łóżek. Wyrzuciłem. Tutaj będą strzały. Jeszcze trzeba ogarnąć jakieś rzeczy typu właśnie piecyk, pogotować sobie żarcie. No. Odcinki będą trwały po jeden Minecraftowy dzień, mam nadzieję. Albo tak mniej więcej dwa. Żeby nie były za długie. Pierwszy odcinek będzie trwał akurat dwa. Tak to się robi? Tak. Pierwszy odcinek będzie trwał dni. What the fuck, kurwa, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Wypierdalaj, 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 wypierdalaj.
Co to kurwa miało być? No pojebało! Spodnie. No widzę normalnie. To kurwa! O, wpytę kurwa mać. <laughs> O. Po co ja się tu zagoliłem? Dobra, załóżmy, że idziemy spać. Jeżeli nic nas tam nie wpierdoli. Dobra. Chyba żyje. Lol. Tak. Do ekwipunku, proszę. Okej. Wow. Ale naprawdę dziwne to jest. Zajebiście dziwne, że oni tu przyszli w ogóle. The fuck. A na szczęście jak mnie zabiją, to tutaj się zrespawnię. Bo już sobie pospałem. Chuj, idziemy na żywioł. Kurwa. Szybusy jebane. Pół serduszka ich napierdalam. To bo nie chcę zadzierać. Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj. Co kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Ta gra jest pojebana. Dobra. Mam nadzieję, że tu już nikogo nie będzie. Ja pierdolę. Tam widzę czerwonego grzyba, więc po niego w sumie zejdę. Ale lagi! Wypierdalaj. Dobra. No jakie lagi?
Dobra. Mamy po grzybie, można go potem z mączki ogarnąć. Jak na razie ja stąd spadam, bo w sumie nie chcę kłopotów. Poszukamy tej wioski Normanów, bo to jest taka najbardziej chyba cywilizowana wioska w całym tym modzie. Drzewo. <laughs> Nawet takie duże zdychają fajnie. Hop. Dobra. Dobra, poszukamy tej wioski. Szukaj dalej. W sumie, jakbyście chcieli jakieś poradniki dotyczące tego moda Millenaire, to możecie do mnie napisać, bo w sumie ja mam wersję polską, <clears throat> bo w modzie istnieje spolszczenie, ale trudno jest je zainstalować. Sam się nad nim męczyłem kilka ładnych godzin. Więc jakbyście chcieli spolszczenie, to możecie napisać do mnie na PW, ja wam pomogę. Więc nie ma lipy. No. Dobra. Kurwa, kaktusie jebany. Byś mnie zabił. I zombie słyszę. O. Coś mi się wydaje, że ten odcinek będzie dosyć długi. O. Zlagowało, czyli za niedługo będzie wioska gdzieś tutaj. Dawaj trzcinę. Dobra. No. Nie. Nie. Aha, no dobra, tak. What the fuck, kurwa? Przecież to nie było wszelkiej wioski. Lol. Dobra. <laughs> W każdym bądź razie zapiszemy tę lokację. Nie, który się zapisywał. To jest to. To, aha, dobra, tym. Wioska Majów, bo to chyba Majów. Nie, Hindusi, nie. Chuj wie. Wioska Hindusów. Chuj wie, jak pewnie źle napisałem. Dobra, w każdym razie szukamy wejścia do tego, bo to jest budynek główny. Tak? Dobrze wiem? Dobrze wiem. To jest budynek główny. Co oni tu budują? Piaskowiec wam potrzebny. O kurwa, weź mnie nie strach, dziewczyno. Uff. Dobra. To. Tak. W sumie nic wam nie sprzedam. Ha, chuje. Nie, nie polubiłem handlu z wami. Jesteście pojebani. <laughs> Haha. Dobra. Ale z wioskami Hindusów nie chcemy się kłopotać, ponieważ wioski Hindusów są do dupy, nic ciekawego nie mają, nic ciekawego nie budują. Tak więc E, B, B. Tam widzę lawę, tu widzę lawę, wszędzie kurwa widzę lawę. A ty co tak napierdalasz? Dobra, coś tutaj jeszcze jest. Nie wiem, czy to ich wioska, czy nie ich wioska. Tak, to jest ich wioska. Idziemy w głąb lasu. Narobić hałasu.
Kurwa, z każdej strony dżungla. Ale mamy zapisaną tą wioskę, więc nie ma problemu. W każdej chwili możemy do niej dojść, jak nie będzie innej. O, come on, krowa. I wanna kill you, krowa. Chodź tu, daj dupy. Dzięki. Dzięki. I wanna fuck you in the ass. Dobra. Dostałem achievementa. To jest dziwne, bo w sumie z serwera dostałem achievementa diamenty. Lol. Dobra, to mamy tutaj raz krowie śmierdziało z dupy i czas na żniwa. Tu trzeba zrobić motykę. Muszę zapamiętać, co mam robić. Tu widzę dwie ładne rzeczki koło. Obok raczej. Chcecie seeda, to macie. Jak zastanawiacie się, jak zrobiłem to bez tego gówna, bo to normalnie jest chyba Alt F3. Tak. Widzicie, teraz jest z gównem takim po prawo i z takim gównem po lewo. A jak chcecie bez takiego gówna po lewo i prawo, to macie tutaj. Mam tylko 18 FPS-ów, lol. No i to macie tutaj seeda 755 920 8 3 8 3 4 8 4 0 9 1 6 3. T. Więc jak chcecie, zainstalujcie sobie te same mody, co ja mam i ściągnijcie sobie seeda, będziecie mieli wszystko to samo. A ty, krowo, zdychaj. Już. Nie baw się ze mną. Nie wejdziesz na drzewo. A ty, kurwa, już spadłaś taka cwana. Chodź tu. Czemu zostało mi tylko pół serduszka? W sumie zainstalowałbym jeszcze moda, który nazywa się RPG Health? Coś takiego? Nie. No, że po prostu mamy na samym wstępie 3 serduszka i potem z wiekiem rozwoju naszego expa po prostu te 3 serduszka rosną w górę. Dobra. Gdzie by tu wioskę znaleźć? Pierdalej. Chyba żarci będę miał. Ło, lag. Raczej out of memory. Yeah. No cóż, w każdym razie to jest koniec tego odcinka, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie.